Witam w programie Gość Wiadomości. Oczywiście nadal rozmawiamy o podatkach, czyli tak naprawdę o prawie i pieniądzach. Jak mawiali mądrze nasi dziadowie, czas to pieniądz. A więc zaczynajmy. Naszym pierwszym gościem jest profesor Rafał Dowgier. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
W wiadomościach mówiliśmy o ciekawym wyroku Naczelnego Sądu Administracyjnego. Dotyczył on oprocentowania nadpłat. Panie profesorze, o co tak naprawdę chodziło w tej sprawie?
Ja nie wiem, czy to jest wyrok ciekawy, on jest chyba kontrowersyjny przede wszystkim. Ten wyrok jest pokłosiem sytuacji, w której organ podatkowy pierwszej instancji, w tej sprawie, której dotyczył wyrok, był to wójt, wydawał decyzję określającą wysokość zobowiązania podatkowego jeszcze przed przedawnieniem, przed upływem terminu przedawnienia. Zrobił to późno, bo późno, ale jednak miesiąc przed tym terminem. Podatnik od tej decyzji złożył odwołanie do samorządowego kolegium odwoławczego, a ponieważ termin przedawnienia upłynął na etapie postępowania odwoławczego, kolegium tylko to mogło zrobić, uchyliło decyzję pierwszoinstancyjną i umorzyło postępowanie. W konsekwencji powstała nadpłata do zwrotu i podatnik wystąpił do organu podatkowego o to, żeby ta nadpłata była zwrócona z oprocentowaniem. Organ odmówił zwrotu tego oprocentowania, wskazując, że nie przyczynił się w żaden sposób do uchylenia tej decyzji, bo przecież uchylenie miało miejsce ze względu na upływ terminu przedawnienia, na co organ podatkowy nie ma wpływu. Natomiast ostatecznie ta sprawa przez Naczelny Sąd Administracyjny została rozstrzygnięta w taki oto sposób, że oprocentowanie tej nadpłaty podatnikowi przyznano, argumentując w ten sposób, że organ, wydając decyzję w pierwszej instancji, powinien jak gdyby zakładać, że jest jakiś jeszcze czas na to, żeby w postępowaniu odwoławczym tę sprawę załatwić, a w związku z tym, jeżeli tak późno wydaje decyzję, to powinien się liczyć z tym, że ta decyzja będzie uchylona. Ja czytając uzasadnienie tego wyroku, zresztą to nie jest pierwsze orzeczenie, które takich stanów faktycznych dotyczy, no byłem zdumiony właśnie tą argumentacją sądu, z której wynikało, że organ podatkowy tak naprawdę na jakiś czas jeszcze przed upływem terminu przedawnienia musi wydać decyzję, tak aby podatnik mógł w tym pięcioletnim okresie jeszcze skorzystać z prawa do odwołania, żeby organ odwoławczy jeszcze mógł tę sprawę rozstrzygnąć.
Właśnie, panie profesorze, ja może zacytuję dokładnie to zdanie, o którym pan mówi, bo w uzasadnieniu jest takie zdanie napisane przez sąd. Działanie burmistrza należy potraktować jako naruszające zasadę zaufania do organów podatkowych oraz zasadę szybkości postępowania. W takim razie jest pytanie, jak organ ma szybko działać? Czy nie ma na to właśnie tych 5 lat?
Terminy na załatwianie spraw w postępowaniach podatkowych są w ordynacji podatkowej wskazane, natomiast musimy dwie rzeczy oddzielić. To znaczy jedną rzeczą jest no właśnie czas trwania postępowania podatkowego od momentu jego wszczęcia do jego zakończenia, a drugą kwestią jest no, problem, w jakiej dacie to postępowanie jest wszczynane. Nie jest przecież tak, że na drugi dzień po tym, jak podatnik złoży deklarację, czy organ podatkowy poweźmie jakieś wątpliwości co do tej deklaracji, on już wszczyna postępowanie. Czasami są to sytuacje, nawet nie czasami, myślę, że to są chyba standardowe sytuacje, gdzie dopiero po pewnym okresie czasu wychodzą jakieś nieprawidłowości, czyli na przykład po roku, po dwóch, po trzech, no i po to jest przedawnienie, żeby organ podatkowy zdążył określić wysokość zobowiązania, czy zdążył ustalić, bo to przedawnienie przecież nie dotyczy tylko decyzji określającej, w ramach tego terminu. W mojej ocenie jest tak, że obowiązkiem organu podatkowego, nawet nie uprawnieniem, obowiązkiem organu podatkowego jest określenie lub ustalenie wysokości zobowiązania podatkowego, dopóki nie upłynął termin przedawnienia. Organ podatkowy zresztą nie może zakładać tutaj, czy podatnik złoży odwołanie od decyzji, czy nie. Mogę wydać decyzję tydzień przed upływem terminu przedawnienia, podatnik taką decyzję otrzyma, zapłaci zobowiązanie i w świetle prawa jest wszystko ok. No tutaj tymczasem sąd administracyjny, no właśnie, próbuje stworzyć taką konstrukcję prawną, przy której tak naprawdę organ podatkowy nie ma 5 lat w ramach przedawnienia na określanie wysokości zobowiązania podatkowego, tylko te 5 lat to powinien być okres na wydanie decyzji i na zakończenie jeszcze sprawy ostatecznie w organie odwoławczym. No, z tym trudno mi jest się zgodzić, bo to z przepisów moim zdaniem absolutnie nie wynika.
Czyli tak naprawdę organ tutaj nie popełnił żadnego błędu, postępował zgodnie z przepisami. Ale jeszcze jedną rzecz w podsumowaniu warto dodać. Panie profesorze, kiedy należy się to oprocentowanie, bo to chyba nie jest jakby obligatoryjne, prawda?
No właśnie, ten kazus, którym się zajmował sąd, to jest sprawa oprocentowania nadpłat. Ta nadpłata to jest w ogóle bardzo skomplikowana instytucja uregulowana w ordynacji podatkowej i w tym przypadku, o którym my mówimy, czyli gdy nadpłata jest wynikiem uchylenia decyzji, no to regulacje prawne są dosyć jasne. One mówią, że oprocentowanie generalnie powinno być wypłacone wtedy, kiedy organ podatkowy przyczyni się do przesłanki zmiany lub uchylenia decyzji. Oprocentowanie od samego początku, czyli od momentu, kiedy ta nadpłata powstała, zwykle poprzez zapłatę podatku. Stąd ta moja wątpliwość, czy można twierdzić, że organ podatkowy pierwszej instancji, ten, który wydał decyzję, przyczynił się do przesłanki uchylenia tej decyzji wtedy, kiedy no on wydał tą decyzję jeszcze przed upływem terminu przedawnienia, a przedawnienie nastąpiło w drugiej instancji. Tutaj tego przyczynienia się organu moim zdaniem nie ma. Natomiast ta druga sytuacja, taka standardowa, gdzie oprocentowanie nadpłat wystąpi, to są podatki rozliczane samodzielnie przez podatników, czyli Sytuacja, w której na przykład w podatku od nieruchomości po pewnym czasie okazuje się, że deklaracja była źle złożona, podatek był zapłacony w zbyt dużej wysokości, wtedy podatnik koryguje deklarację, składa wniosek o stwierdzenie nadpłaty i tutaj ten tryb oprocentowania nadpłat wynikający z ordynacji podatkowej jest taki, że generalnie jeżeli organ podatkowy uwinie się dosyć sprawnie w ciągu 2 miesięcy od dnia złożenia wniosku z wydaniem decyzji w sprawie, decyzji, na podstawie której jest zwracana nadpłata, to tego oprocentowania nie powinno być. Natomiast przedłużanie się tego terminu, no chyba że do tego później w załatwieniu sprawy przyczynił się podatnik, wygeneruje oprocentowanie nadpłaty, ale wygeneruje to oprocentowanie od dnia złożenia wniosku o stwierdzenie nadpłaty. Generalnie jak popatrzymy na przepisy, to taka zasada ogólna, która jest w nich wyrażona, że od nadpłaty przysługuje oprocentowanie, no jest moim zdaniem troszkę myląca, dlatego że żeby stwierdzić, czy to oprocentowanie nadpłaty rzeczywiście jest i od kiedy ono jest naliczane, trzeba pewne przypadki szczegółowe, opisane zresztą w przepisach ordynacji podatkowej, analizować.
Dziękuję bardzo za te wyjaśnienia, dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia przy okazji kolejnych naszych łączeń w wiadomościach podatkowych, a my za chwilę będziemy rozmawiali z profesorem Bogumiłem Palem o uldze inwestycyjnej w podatku rolnym.